To pierwszy zrealizowany projekt z ubiegłorocznego budżetu obywatelskiego. Do szpitala miejskiego w Świnoujściu trafił ambulans do przewozu pacjentów nie tylko szpitala, ale również P O Z-ów. Pojazd zaprezentowano we wtorek, trzydziestego stycznia.
Jak ważna jest szybkość w udzielaniu świadczeń, wiedzą nie tylko medycy, ale przede wszystkim mieszkańcy naszego miasta. To mieszkańcy zadecydowali, że wniosek budżetu obywatelskiego uzyskał siedemset dwanaście głosów i dziś stoi tu za nami ambulans, który będzie służył do przewozu pacjentów z naszego szpitala do jednostek wyższej referencyjności, ale będzie służył również podstawowej opiece zdrowotnej, bo również one mają podpisane z nami umowy do przewożenia pacjentów.
Szpital miejski ma teraz do swojej dyspozycji trzy pojazdy transportowe. Na swoją trzecią karetkę z kolei wciąż musi czekać Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Świnoujściu. Tu już mieszkańcy nie pomogą, potrzebny jest podpis ministra zdrowia.
Wokół nas karetki, trzy karetki, którymi dzisiaj, od dzisiaj w zasadzie dysponuje Szpital Miejski w Świnoujściu. Karetki, które służą do świadczenia usług dla pacjentów szpitala. Karetki, które przyczynią się również do tego, żeby odciążyć pogotowie ratunkowe, które ma w dalszym ciągu duże problemy, bo jak wiecie, walczymy od dłuższego czasu o trzecią karetkę. Ciągle czekamy na pozytywną decyzję w tej kwestii, ale i nie ma. Szpital ma trzecią karetkę. Ta, ten zakup to inicjatywa i działanie wielu osób, które poparły wniosek do budżetu obywatelskiego, poparły zakup tego, tegoż pojazdu. To jest przykład, jak dobrze wykorzystywane są pieniądze z budżetu obywatelskiego, które po, pojawiły się z budżetu miejskiego, bo przecież budżet obywatelski to jest niewielki fragment budżetu miasta.
Nowy ambulans kosztował blisko sześćset tysięcy złotych. Na jego zakup ważny głos oddało siedemset dwunastu mieszkańców Świnoujścia. A skąd żółty kolor? Od kilku lat wszystkie nowe ambulanse mają być żółte, a od dwa tysiące trzydziestego roku tylko takie będą jeździć po polskich ulicach. Żółty kolor ma poprawić widoczność pogotowia na drogach.